Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakochani w LEGO. Z tej strony Kuba.
I Krzysztof.
I jeżeli jesteśmy we dwóch, to oznacza tylko jedno. Kolejne LEGO zakupy.
Ten dzisiejszy haul no, jest delikatnie wyjątkowy, bo mamy same nowości dzisiaj, także będzie fajnie. E, to co?
Będzie się działo.
Lecimy.
No, nie przedłużamy, nie?
Tak jest. Pierwszy zestawik to e, taka, taki mini rarytas sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt siedem.
Traktorek, moi mili. Farma w Lego City była bardzo długo zaniedbywana. Nie mieliśmy zestawów dotyczących tej dziedziny. A tutaj proszę, Lego nas zaskoczyło. Dobrze wyglądający traktor, fajna nabierka, przede wszystkim królik, moi mili.
No i te warzywka fajne, nie?
Dokładnie tak.
Skrzyneczka.
Minifigurki mają fajne ogrodniczki, więc myślę, że cały zestaw prezentuje się naprawdę dobrze.
Tak jest. E, dalej idąc, również Lego City. E, troszeczkę chcemy teraz tą kolekcję sobie powiększyć. E, sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt trzy.
I to jest kamper. Kamperów w Lego jest bardzo dużo, one bardzo często wychodzą. Ja nawet mam kamper z dwa tysiące dziewiątego roku.
Mhm.
No i też go Wam pokażę. Właśnie ja chyba porównam go do tego w, re- w recenzji. Ta, takie porównanie będzie fajnie, fajnie, jak Lego ewoluuje przez ten czas.
O, będzie ciekawie. Mhm. No to już kilka, kilka lat będzie, nie? Różnica.
Tak, dokładnie. jedenaście, więc dosyć sporo.
Mhm.
No i co? Bardzo fajna konstrukcja, e, bardzo dobre akcesoria, croissant, jakieś nadruki donatów, truskawki. No i dokładnie, przede wszystkim dzieciaczek w takim nosidełku.
Dzieciaczek mały, nie? <laughs>
No i fajna, nie ostatni, dokładnie.
I to nie ostatni dzisiaj. O, dokładnie.
Fajny też, fajna sobie jest para rodziców, fajna pa-, para minifigurek, więc wszystko się tutaj zgadza jak najbardziej.
Tak, trzecia sztuczka to jest y, już ostatni z Lego City. E, sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt dziewięć.
E, I tutaj przyznam Wam się szczerze, że nie wiem, czy ten set będzie mi się podobał. Na razie podchodzę do niego z mieszanymi uczuciami. E, tak on wygląda. Nie wiem, może Ty masz jakieś zdanie wypracowane?
No, sporo żółtych klocuszków. No, zobaczymy też.
Dokładnie.
Mhm.
Lecimy dalej.
No, i tutaj kolejne y, dzieciątko.
Dzieciątko.
<laughs> siedemdziesiąt pięć dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i właśnie dlatego, dla tej minifiga y, figa chyba y, dużo osób w ogóle kupuje ten zestaw.
Tak. Tak, tutaj mamy, słuchajcie, The Child, czyli ten Grogu. E, zobaczcie, wyśmienite minifigurki. Tu, tu, Tusken jest też Mando, no i ten Grogu, no po prostu rozwalają system minifigurki.
Mhm.
Dobre są też tytanowe elementy, bo one, moi mili, się niezwykle przydają do, tak, do, do różnych plażowych, piaskowych konstrukcji, więc Naprawdę.
Będziemy korzystać. I kolejny Star Warsik, e, czyli mamy tutaj siedemdziesiąt pięć trzysta Imperial.
Tak, T I Interceptor.
Mhm.
Bardzo fajny statek. E, niestety ma mało e, przestrzeni użytkowej w środku, bo jest tylko miejsce dla jednego pilota.
Tak, bo w ogóle to tak troszeczkę zeszliśmy, nie? Z tych dużych statków na takie teraz mini, ale...
Tak, tak. Ale to są nowości, które warto zrecenzować, warto Wam pokazać i warto samemu się przekonać, czy są dobre tak naprawdę.
Mhm. O.
No i to. To jest moje mini najważniejsze, czyli minifigurki.
Tak, fajny droid.
Mhm, dokładnie tak. To są wyśmienite i też jest, yy, też jest szturmowiec. Bardzo, bardzo fajny set. Mały, ale klimatyczny.
Tak jest. No i ostatni zestawik zostawiliśmy sobie na koniec to, co tygryski lubią najbardziej, czyli Lego Creator trzy w jednym, trzydzieści jeden sto osiemnaście, tak?
Tak jest. Nasza ulubiona seria.
To jest chatka surf, surferów, tak, dokładnie.
Tak, domek surferów, ale nawet chyba właśnie chatka surferów.
No nie ukrywam, że to chyba ten zestawik to tutaj najbardziej mnie z tych wszystkich no, ciekawi, intryguje. Jest dużo fajnych tutaj zwierzaków składanych.
Tak.
Delfin chyba, tak?
Tak, delfin, płaszczka też jest.
Tutaj mamy żółwie. Można też na płaszczkę to przerobić. Mamy trzy deski.
Tak, trzy deski surfingowe, bardzo fajna kolorystyka jak to Lego, jak to w Lego Creator.
No.
Może wnętrze jest z, z lekka niedopracowane, bo mamy mało akcesoriów, ale to wszystko się okaże. No i bardzo fajne konstrukcje alternatywne. Mamy taki mini stateczek z latarnią morską oraz kompleks wypoczynkowy.
Myślę, że chyba możecie liczyć na w miarę szybką recenzję tego zestawu, podejrzewam, tak?
Tak, na pewno będzie on pierwszy zrecenzowany, tak mi się wydaje, bo jest super, a my bardzo też lubimy Lego Creator.
Aha.
I warto zauważyć, że jest też nadruk pudełka od pizzy tutaj w tym miejscu.
O, to chyba pierwszy taki, nie?
A tak, my go nie mieliśmy, więc jak najbardziej kilka fajnych elementów.
No, no.
Są też takie oto zasłony, takie wrota do, do, do okien, więc no kilka ciekawych klocuszków tutaj wychwycimy.
Mhm. Będzie ciekawie.
Dokładnie tak. No to co? Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego e, haula, tych Lego zakupów. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, bo wtedy te recenzje tych setów Was nie ominą. No i widzimy się w kolejnych materiałach.
Do zobaczenia.
Pa, pa!